Dobry.
Jesteśmy umówieni, przyszli odwiedzić pana Ryszarda.
E, to Jarek, proszę. Aniu, proszę wejść. Mhm.
Kiedy pan ostatni raz był na spacerze?
Dawno. Naście lat, albo i więcej.
Kilkanaście lat na dworze pan był?
No.
Co to pan robi tyle czasu, jak tak no, czas płynie?
Leżę, palę, jem, śpiewam.
I tak przez trzydzieści lat?
No, trzydzieści cztery. I chciałem wolności trochę gadać.
Nie jest to normalne, jeśli za dany występek, który jest zagrożony karą dwóch lat pozbawienia wolności, ktoś w szpitalu psychiatrycznym jest dwadzieścia parę lat. Tak absolutnie nie może być.
Pan Ryszard w osiemdziesiątym trzecim roku, tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku włamał się do komórki. Kilku komórek. Siedzi do dzisiaj u was.
Jest osobą ciężko chorą psychicznie i sąd orzekł, że jego przebywanie na wolności będzie się wiązało ze znacznym zagrożeniem dla porządku prawnego.
Orzekał tak wielokrotnie, ale za każdym razem na podstawie waszych opinii. Piszecie, że, że jest wysokie prawdopodobieństwo, że popełni taki czyn.
Prawdopodobieństwo ponownego popełnienia podobnego czynu.
Na jakiej podstawie to przyjmujecie?
Ciężkości przebiegu jego choroby.
Kiedy trafił do was w osiemdziesiątym trzecim roku, normalnie formułował zdania, protokół przesłuchania jest spójny, ma kilkanaście stron. Dzisiaj jest wrakiem człowieka. Pytanie?
Przez kogo?
Właśnie.
Panie redaktorze, nie jest, nie jest tak, że leczenie psychiatryczne czyni z ludzi wraki. To jest nadużycie z pańskiej strony. Szuka pan sensacji.
Sąd y, opiera się na tych opiniach, uznając, że one są wszechstronne i dla niego wyczerpujące, nie budzące żadnych wątpliwości. Co więcej, z tym stanowiskiem zgadzają się strony tego postępowania. Prokurator, który nie skarży tego postanowienia, również obrońca internowanego.
Tym bardziej chyba trzeba by było wysłuchać samego internowanego.
Sąd może, ale nie musi to uczynić. W tej, w tej sprawie, w tej sprawie, tak, powtarzamy to oczywiście, nie zrobił tego, nie widział widocznie takiej, takiej konieczności.
No ale nie zrobił tego ani razu przez trzydzieści cztery lata.
Co udało się panu, panie mecenasie, uzyskać w sprawie pana Ryszarda Rataja?
No na chwilę obecną nie udało się uzyskać nic.
Czy próbował pan powiadomić o tej sprawie? To chyba rekord jest w skali Polski. Taką instytucję na przykład jak Rzecznika Praw Obywatelskich.
Nie widziałem takiej potrzeby. Ja mam zaufanie do organów orzeczniczych sądu.
Rozmawiał pan z klientem?
Pojawia się pytanie, nie, z panem Ryszardem nie rozmawiałem.
Nigdy pan nie, nie był u niego?
Nie byłem, nie byłem u pana Ryszarda.
To nie jest nasza decyzja, że my go zamknęliśmy. Pańska napastliwość jest naprawdę niestosowna tutaj.
Dalej jestem napastliwy?
E, chwilami tak, coraz mniej na szczęście.
Umówiliśmy się na rozmowę. Bardzo jest...
To może skończmy tę rozmowę w takim układzie. To dziękujemy Państwu.
Dziękujemy bardzo.
A dlaczego kończymy rozmowę?
No bo nie, nie mamy nic do powiedzenia więcej.
Wie pan, nie, nie...
Jeszcze ma chciałem o dwóch pacjentach z, pani, z paniami zwłaszcza porozmawiać.
Uważamy. Ale my nie chcemy. Chyba tak, chyba, chyba skończymy.
Przedawkował pan troszeczkę napastliwość.
Nie zastanawiał się pan nigdy, jak to możliwe, że, że za włamanie do komórki ten człowiek dostał u pana na oddziale dożywocie?